To przykre. Ta walka była niesamowita.
Tak sobie myślałam. Zamierzam złożyć wniosek o przyjęcie do straży przybocznej.
Czempionko, znów musimy polegać na twej sile i wielkoduszności.
Aha, z całym oddziałem. Myślimy nawet, żeby zrobić sobie nowe tatuaże dla upamiętnienia.
Po ostatnich wydarzeniach czuję, że za mało robię.
Arena jest potrzebna.
Dla dobra gaju, dla plemienia.
To nadzieja na ponowne otwarcie.
Właśnie tak dobra
Dobra, to ja też
Potrzeba wam areny?
była ta walka, przyjacielu.
Kulrut się skończył.
Przecież nie musisz.
To prawda, ale używamy też areny, by wzmacniać morale plemienia.
Wiem, ale mogłybyśmy razem pilnować Gaju Pamięci.
Robimy treningi.
A może nawet załapiemy się na
Powiedzmy, że wszystko pójdzie po myśli wodza.
Zaganiamy tam maszyny, żeby nasi
jakieś walki na arenie.
Trwały pokój w Carja.
Będzie fajnie.
żołnierze mogli je zabijać w kontrolowanych warunkach.
I co dalej?
Miło byłoby mieć przyjacielskie wsparcie.
Co rzecz jasna podnosi morale, ale
No to załatwione.
Znani mi Tenaktowie z własnej woli udali się na ziemię Carja tylko po to, by je spopielić.
wódz Hekaro nie pozwala otworzyć areny, póki nie zostanie naprawiona balista, która jej broni.
Jest potrzebna, gdyby maszyna wpadła w szał.
No nie wiem. Ponoć za terenami Carja są inne krainy, bardzo odmienne od
Była zniszczona podczas Kulrut.
Aha,
Potrzebne części bardzo trudno
naszych.
jak znowu
znaleźć.
Oseramowie, Noa,
będę miała wolne,
Łapię.
Banok.
pójdę do gaju, by je zobaczyć
Mam upolować maszyny i
Ta, ci
na
przynieść części.
pewnie wszyscy są przyjaźni. Przestań,
Wiesz,
Poprosilibyśmy
nie bądź naiwny.
kiedyś myślałam, że wódz Hekaro zmyślił tę
kogo innego, ale wszyscy żołnierze w gaju są na
Jakaś mistrzyni areny w
swoją wizję
służbie, ale to nie
końcu ją
jedności.
będzie za darmo, prawda,
pokonała?
Chyba się myliła.
Kala?
To była Nora.
Jasne. Kiedy w końcu uda się otworzyć arenę,
Wątpiłaś w słowa wodza?
Słyszałem od naszych zwiadowców, że
walka z tobą będzie
No
buntownicy...
zaszczytem.
wiesz, to była wizja,
O rany, teraz mam ochotę
Dysponujemy szerokim
której nie mógł
Regala kim się nie
wyborem
zobaczyć
da
maszyn.
nikt inny.
A ja przyznam nagrody za
zaatakować wodza.
Tak czy inaczej, to tam zdecydują
zwycięstwa. Nie tylko na
Tylko chciał.
się losy wojny.
arenie, ale za medale na terenach
A my będziemy tkwić
Dobrze, że nie ty
łowieckich.
tutaj, na służbie.
rządzisz plemieniem.
Możesz je wymienić na najlepszy sprzęt naszego plemienia.
Dobrze, co się stało?
Do naprawy balisty potrzeba ścięgien
Podobno część łowców
Masz ochotę na
walcoboka
wygrała wszystko na
partyjkę
i paru
arenie.
napadu?
kłów kolcogrzbieta.
A ja tego nie widziałem.
Jasne, ale musisz wiedzieć, że od ostatniego razu zdobyłam
Oba typy maszyn były przy obozie na południowym wschodzie.
Ta walka była niesamowita.
kilka nowych
Możesz przynieść części mnie, kiedy skończysz.
Czekaj, ty tam byłeś?
Więc dobrze, że mam taki
Dobra,
Aha, z całym
drobiazg jak
może coś poradzę.
oddziałem.
I jeszcze jedno.
Wmawiaj sobie, co
Myślimy nawet, żeby zrobić sobie nowe
Jeśli
tylko chcesz.
tatuaże dla upamiętnienia.
udajesz się w dzicz, mam jeszcze
Rozstrzygniemy to na planszy.
Co?
jedno zadanie związane z moralem.
Byliście tylko widzami?
Trochę przykre.
Właśnie tak dobra była ta walka, przyjacielu.
Tak sobie myślałam.
Każdy tenakt nosi plakietkę z wyrytym symbolem oddziału.
Zamierzam złożyć wniosek o przyjęcie do straży przybocznej.
A skąd ci się to wzięło?
Buntownicy zbierali plakietki
No to pytam którymś razem kapelana,
Po ostatnich
żołnierzy, których zabili.
jak dziesiątka latała na
wydarzeniach czuję, że za mało
Możesz
metalowych skrzydłach.
robię dla dobra
znaleźć takie plakietki na
Oswajali maszyny jak wnuka
dla plemienia.
posterunkach wroga.
buty.
Przynieś je
Dobra, to ja też
Jaka była odpowiedź?
wszystkie do mnie.
dołączę.
Dopilnuję, by wróciły do
Rozczarowujące.
Przecież nie
kolegów
Ich maszyny różniły się
musisz.
poległych i do ich bliskich.
od tych, które można teraz spotkać w lesie.
Kiedy jest
Wiem, ale
A ich
potwierdzenie, czasem łagodzi to smutek.
mogłybyśmy razem pilnować Gaju Pamięci. A może
Ale są też za to
Szkoda,
nawet załapiemy się na
nagrody, gdyby cię to
ileż bym dał, żeby latać na skrzydłach
jakieś walki na arenie.
interesowało.
dziesiątki.
Będzie fajnie.
Mam już trochę tych plakietek.
Nie ty jeden.
Miło byłoby mieć przyjacielskie wsparcie.
Proszę, mała nagroda za twój wysiłek.
No to załatwione.
Ale nie opuszczaj gardy, w dziczy wciąż pełno posterunków.
Bardzo dziękuję. Tylko nie zapomnij o częściach do
Jak tam nasze zapasy krwawnika?
Masz ochotę na partyjkę napadu?
balisty.
Wystarczą do czasu, kiedy będzie można znów uruchomić krwawy znak.
Jasne, ale musisz wiedzieć, że od ostatniego razu zdobyłam kilka
Co za ulga.
Naprawienia
nowych
Wciąż nie mogę uwierzyć, że burza zniszczyła całą osadę.
balisty.
Cóż, więc...
Wiem, ale przynajmniej większość żołnierzy zdołała się wydostać.
Dobrze, że mam taki drobiazg jak strategia.
Wmawiaj sobie, co tylko chcesz. Rozstrzygniemy to na planszy.
Dobrze będzie znów.
Na południowym wschodzie znajdę walcoboka. Wystarczy mi już kłów kolcogrzbieta.
To zaszczyt móc to oglądać.
Niech nasze ostrza tną jak jedno.
Tylko dobyte ostrza zakończą tę rebelię.
Nasz wódz zawdzięcza ci życie.
Dobra walka, jak na cudzoziemkę.
Mogę wykorzystać czyści wodę. Walcobok. Tak jak mówiła Kala. Muszę go upolować.
O tak, niech kwas zrobi swoje! To koniec. Pora wyjąć to ścięgno. Jest. Muszę wrócić do Kali i przekazać części. Pocę się, ale nie jest mi chłodniej. Mogę odstrzelić ogniwo. Nie będzie mogła wtedy strzelać.
Honor i siła!
Zwiększ dystans! Gdybym tylko... Miłego dnia, wojowniku.
Myliłem się co do ciebie, cudzoziemko. Bądź dumna. Regala chciał. Krocz z dumą.
Naprawdę?
Cóż, gdybyś potrzebowała kiedyś parę słów
Obyśmy wszyscy walczyli.
Masz jakieś plakietki do oddania?
Podobno masz jakiś nowy tatuaż.
Żołnierze palą się do walki na arenie.
Kapelana. Jak dziesiątka latała na metalowych skrzydłach.
Jak ostatnio byłam w dziczy,
Mam części do twojej balisty.
Odpajali maszyny jak buntownicy?
pokonałam niszczyciela.
Doskonale.
I jaka była odpowiedź? Jak ci się to udało?
Zaraz ją naprawimy. Wtedy otworzymy arenę.
Rozczarowujące. Ich maszyny różniły się od
Odstrzeliłam mu
Jesteś tu
tych, które
działko.
mile widziana.
można teraz
Podniosłam je
Jak to działa?
spotkać w dziczy.
tuż przed
A ich
Daj mi
tym, jak na mnie skoczył.
sekrety
znać, a zaaranżuję dla ciebie walkę.
Niesamowite.
Szkoda.
A wszystkie medale, które
Ileż bym dał, żeby
Rzeczywiście ci się należało.
dostałaś za walki, możesz wymienić u mnie
latać na skrzydłach dziesiątki.
Nie wracasz przypadkiem?
na najlepsze wyposażenie plemienia.
Nigdy jeszcze.
Nie tylko medale z areny, ale i zdobyte na terenach łowieckich.
Powiedzmy, że wszystko pójdzie po myśli buntownicy się ruszyli.
To dobrze.
Trwały pokój skarża.
Zdobyłam wszystkie paski z terenów łowieckich.
Regala.
Naprawdę? To prawdziwy wyczyn. Medale, które za to zdobyłaś, będziesz mogła wymienić na coś naprawdę ekstra. Po ulepszeniu ekwipunku pewnie będziesz wolała mnie od Kali.
Moim zadaniem jest ćwiczenie oddziałów. Nie dbam o popularność.
To ci się chwali. No to na razie. Przyjdź, jak wygrasz, albo jak będziesz miała plakietki żołnierzy do oddania.
Walka była niesamowita.
No dobrze, jeśli chcesz teraz walczyć na arenie, szybko coś zaaranżujemy.
Czekaj, ty tam byłeś?
No to spróbuję.
To może podkręcimy nieco emocji.
Dobrze, otwarcie z czempionką w ringu.
Wyścig o belkę. Kto przegra, czyści latryny.
Zobaczmy, jak ci pójdzie z maszynami.
Jasne.
No to pytam.
Koniec.
Poczuła to! Nie, tutaj to nie ustoi.
Potrzebuję najpierw amunicji.
Mam jej kawałek.
Kiedy wkraczasz na arenę, nigdy nie jest nudno.
Ta również się zmieniła.
A te maszyny buntowników?
Dobrze, co się stało?